Bardzo cieszę się, że mogę dziś brać udział w tej uroczystości przekazania 62 nowych, nowoczesnych, terenowych samochodów przeznaczonych do służby patrolowej. Zaraz po naszej uroczystości wszystkie te samochody, które Państwo widzicie, wyruszą na granicę wschodnią, na granicę Polski z Rosją, z Białorusią i z Ukrainą. To są granice dziś szczególnie chronione. Szanowni Państwo, za tymi granicami toczy się wojna, ale też w Rosji, na Białorusi rządzą ludzie, rządzą politycy niechętni Polsce, wrodzy Polsce, których celem jest między innymi destabilizacja sytuacji w naszym kraju. To dzięki funkcjonariuszom Straży Granicznej, to dzięki Wam te plany się nie udają. Te samochody, które widzicie, za chwilę ruszą na granicę wschodnią. Będą bardzo ważnym wsparciem, bardzo dobrym wsparciem dla ciężkiej służby naszych funkcjonariuszy.